Tak wygląda, szanowni państwo, ten moment wypadku z udziałem motocyklisty, którego świadkami mieli być była pierwsza prezes Sądu Najwyższego Małgorzata Gersdorf wraz ze swoim mężem, jadący samochodem osobowym Subaru, który widoczny jest podczas tego zdarzenia. Z zeznań, które też mediom udzielała pani Małgorzata Gersdorf już po ujawnieniu tych informacji, że brała ona wraz ze swoim mężem udział w tym wypadku, czy była świadkiem tego wypadku. Ona zaprzecza, twierdząc, że niczego zarówno ona, siedząca na tylnym siedzeniu jeszcze wraz z jedną osobą, ani kierowca, czyli prowadzący ten samochód osobowy, jej mąż, niczego nie zauważyli, choć na tym wypadku wyraźnie widać, że fragmenty tego motocykla wręcz chyba uderzają w tę osobówkę, która, jak widać w tej chwili, przyhamowuje, zatrzymuje się na kilka sekund, po czym dopiero zaczyna odjeżdżać, więc trochę tutaj to, co mówią pasażerowie i kierowca tego samochodu osobowego, zaprzecza temu, co widzimy w tej chwili na drodze.
Tak. No bo wyprzedził ją motocykl, zdaje się.